Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Al Bano Carrisi jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci włoskiej sceny muzycznej. Prawdziwy człowiek stworzony przez samego siebie. Urodził się w Apulii, w skromnej rodzinie, a w Mediolanie zamienił swoje życie w marzenie o zostaniu piosenkarzem. Jego sukces był niezwykły, czyniąc go jednym z najbardziej ukochanych artystów, nie tylko we Włoszech, ale na całym świecie. Jednak jego droga zawsze była pełna trudności. Możecie być zaskoczeni, gdy dowiecie się, że napotkał wiele trudności w swojej karierze, z których wiele jest mało znanych. Przejdźmy do historii Al Bano, życia naznaczonego sukcesem i tragedią, młodością i karierą. Al Bano Carrisi urodził się dwudziestego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w małym miasteczku Cellino San Marco, położonym w prowincji Brindisi w Apulii, na południu Włoch. Co niezwykłe, mieszkał przez całe życie w tym samym mieście, w którym się wychował. Jego matka, Jolanda Otino, nadała mu imię Al Bano, podczas gdy jego ojciec, Carmelo Carrisi, był na misji w Albanii dla Królewskiej Armii Włoskiej podczas drugiej wojny światowej. Ma brata, Franco Carrisi, znanego również jako Cossis. Urodzony w rodzinie rolników w Sinopoli, Al Bano już od najmłodszych lat rozwijał głęboką pasję do muzyki. Grał na gitarze z ojcem, podczas gdy pracował nad śpiewem, co było formującym doświadczeniem, które ujawniło jego talent muzyczny. W wieku zaledwie dwunastu lat skomponował swoją pierwszą piosenkę, Radio Sicilia. W wieku siedemnastu lat Al Bano podjął odważną decyzję o porzuceniu nauki i przeprowadzce do Mediolanu, aby podążać za karierą profesjonalnego piosenkarza. Ta zmiana oznaczała początek nowego rozdziału w jego życiu. Po przybyciu do tego dynamicznego miasta spotkał wiele nieznanych koncepcji. Pamięta, że nigdy wcześniej nie słyszał o słowie ananasy i pomyślał, że to rodzaj mięsa, gdy kupił je w supermarkecie. Aby połączyć dwa wątki, zaczął pracować jako kelner w restauracji o nazwie Il Dollaro, gdzie spotkał kilka czołowych postaci branży rozrywkowej. To tam Pino Massara odkrył go i wprowadził w świat muzyki pod nazwiskiem Sen Al Bano. Po wielu latach pracy i wytrwałości, Al Bano wreszcie osiągnął swój pierwszy wielki sukces w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku z piosenką Nel Sole. Utwór ten sprzedał się w około półtora miliona egzemplarzy i wyniósł go na szczyty sławy, otwierając drzwi do niezwykłej kariery, która uczyniła go jedną z najbardziej ukochanych ikon muzycznych Włoch. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku wygrał festiwal Sanremo z piosenką Ci Sarà. Lata osiemdziesiąte były szczytem kariery Al Bano, naznaczonego wieloma sukcesami, takimi jak Liberta w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, Nostalgia Canaglia i Caratteramia. Po raz kolejny wystąpił na Sanremo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku z utworem Oggi Sposi.
W odniesieniu do Sanremo dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, program drugiego festiwalu zapowiada ekscytującą mieszankę artystów, od Wilna po Paolo Chiara. Festiwal będzie także zawierał specjalne występy gościnne, takie jak Black Eyed Peas i Massimo Ranieri. Romina i Al Bano, artystyczny duet ukoronowany międzynarodowym sukcesem. Kiedy Al Bano Carrisi zaczynał zdobywać uznanie w świecie muzyki, spotkał Romina Power, jedną z najsławniejszych aktorek włoskiego kina i córkę ikony Hollywood, Tyrone Power. Ich spotkanie miało miejsce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku podczas filmu muzycznego mającego na celu ukazanie talentu Al Bano jako aktora filmowego. To spotkanie zapoczątkowało romantyczną podróż, która podbiła serca wielu fanów. Zaledwie trzy lata później, dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, wzięli ślub. Al Bano miał dwadzieścia siedem lat, a Romina zaledwie osiemnaście. Na początku ich związek spotkał się z sceptycyzmem. Wiele osób w włoskiej prasie zastanawiało się, jak długo ich romans może trwać, biorąc pod uwagę skromne pochodzenie Al Bano z Apulii i wyrafinowane wykształcenie oraz status celebryty Rominy. Romina była ikoną piękna i stylu, co jeszcze bardziej podsyca spekulacje na temat trwałości ich związku. Pomimo wątpliwości Al Bano i Romina zbudowali stabilne małżeństwo, które zaskoczyło krytyków, przyjmując w końcu czwórkę dzieci: Ilen Maria Sole, Jari Marco, Christel Chiara i Romina Jolanda. Oprócz stworzenia dużej, kochającej rodziny, Al Bano i Romina stworzyli niezwykle udane partnerstwo artystyczne w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Romina podjęła istotną decyzję, aby porzucić swoją rozwijającą się karierę filmową dla pełnego skoncentrowania się na swoim duecie muzycznym, co przyniosło im ogromny sukces zarówno w Włoszech, jak i międzynarodowo. Para szybko stała się celem zazdrości wielu, nie tylko dzięki swoim talentom, ale również dzięki ich chemii i charyzmie na scenie. Łącznie pięć razy wystąpili na prestiżowym festiwalu Sanremo, zyskując wielkie uznanie dzięki piosenkom takim jak Felicidad w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, Abra w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, Nostalgia Róg w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, Cara Terra Mia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku i Oi Sposoby w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Ich talenty doprowadziły również do reprezentowania Włoch w konkursie piosenki Eurowizji dwukrotnie, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym i ponownie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Za każdym razem, gdy występowali, publiczność była całkowicie oczarowana, dając się ponieść magii ich muzyki oraz pasji, którą wyrażali jako para. Zniknięcie Linii, najgorszy koszmar jego życia. Życie Albano Carrisi i jego żony, Rominy Power, zmieniło się w piekło w styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, kiedy ich córka, Ilenia, zniknęła podczas podróży do Nowego Orleanu. Rodzina korzystała z tych wakacji, kiedy Ilenia zniknęła bez śladu, pozostawiając rodziców w dewastacji. Pomimo dogłębnych poszukiwań i medialnego zainteresowania, nigdy nie odkryto jej żywej i nie pojawiły się żadne dowody lokalizacji. Jedynym wiarygodnym świadkiem był strażnik w miejskim akwarium w Nowym Orleanie, który zgłosił, że widział kobietę podobną do Linii wchodzić do rzeki Mississippi. Ten poruszający świadek przyciągnął uwagę mediów, czyniąc ją jedną z najgłośniejszych spraw na całym świecie przez lata. Plotki wokół zniknięcia Ilii były wypełnione spekulacjami i plotkami, tworząc skomplikowany portret jej życia. Raporty sugerowały, że miała osobowość skomplikowaną i była zamieszana z handlarzami narkotyków, co dodawało jeszcze więcej bólu jej rodzicom, gdy nawigowali w niezwykłej niepewności dotyczącej jej losu. Ciężar emocjonalny zniknięcia ich córki okazał się zbyt przytłaczający dla Albano i Rominy. Walcząc z bólem, ich związek, dotychczas stabilny, zaczął się rozpadać. Mąż, który dzielił z nią ponad trzydzieści lat małżeństwa, zdecydował się na rozwód w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. W tysiąc pięćset piątym roku sytuacja przybrała nowy obrót, gdy dziennikarka Lidia Lozano zaczęła wstrząsać mediami, twierdząc, że ma dowody na to, że Ilenia żyje. Jak się jednak okazało, te twierdzenia opierały się na informacji z mało wiarygodnego źródła, co skłoniło ją do późniejszych przeprosin za cierpienia, które te doświadczenia spowodowały. Ta nowa spekulacja zmusiła Albano i Rominę do przeżycia swojego koszmaru na nowo, z nadzieją na powrót ich córki, jednocześnie stawiając czoła gorzkiej rzeczywistości, że być może nigdy już się nie pojawi. Po latach niepewności w grudniu tysiąc czternastego roku sąd w Brindisi oficjalnie ogłosił Ilenię za zmarłą, co stanowiło mroczny koniec sprawy, która przerażała Albano i Rominę przez dekady. Relacja z Loredana Lecciso. Później w swoim życiu Albano Carrisi spotkał Loredana Lessico, gdy odprowadzał swoje córki Christelle i Romina Junior do szkoły.
Ich więź przerodziła się w romantyczny związek, a razem powitali dwoje innych dzieci, Jasmine i Albano Juniora. Ich życie rodzinne wydawało się wypełnione miłością i radością, ale jak w wielu innych związkach, ich relacja miała wzloty i upadki. Krążyły plotki na temat tajnego małżeństwa między Albano a Loredana na Białorusi, chociaż żadne z nich nigdy nie potwierdziło tych spekulacji. Pomimo tych plotek, para utrzymywała wspólną obecność publiczną, nawigując przez zawirowania emocjonalne ich relacji, jednocześnie wychowując swoje dzieci. W trakcie ich wspólnych lat Al Bano często komentował swoją przeszłość z Rominą Power, matką ich czwórki pierwszych dzieci, co czasem podsycało publiczne zainteresowanie i ciekawość mediów. Jak chciał los, w ostatnich latach Al Bano i Romina ponownie spotkali się na scenie, ożywiając chemię, która wcześniej zachwycała publiczność na całym świecie. To artystyczne zjednoczenie wzbudziło pytania oraz spekulacje. Czy ich odnowiona współpraca była czysto zawodowa, czy może rodziło się między nimi głębsze uczucie? Fani zaczęli się zastanawiać, czy więź, którą dzielili, przekraczała granice muzyki i mogła sugerować możliwy powrót do ich dawnego romansu. Tragedia zniknięcia córki nie była wystarczająca. Al Bano Carrisi występował w wielu programach telewizyjnych, dzieląc się swoją osobistą drogą i opowiadający tragiczną historię swojej córki Ili, której zniknięcie przerażało jego i jego rodzinę przez ponad trzy dekady. Chociaż od pewnego czasu nie wydał nowych utworów, Al Bano wciąż odzwierciedla w sobie publiczny wizerunek, korzystając ze swojej platformy, aby poruszać nie tylko swoje walki, ale także walki swojej córki, która obrała podobną drogę w branży rozrywkowej. Po rozstaniu z Rominą Power, swoją byłą żoną i partnerką artystyczną, serce Al Bano znalazło nową więź z Loredana Lesico, osobą również obecna w świecie show biznesu. Jednak relacje między Leciso a Power były zawsze trzymane w tajemnicy, co sprawiło, że Al Bano otwarcie przyznał, jaki emocjonalny wpływ miało to na niego. Wciąż czuje głęboką więź do Rominy, z którą dzielił zarówno więź zawodową, jak i romantyczną, pełną czystej miłości. Ta więź jednak stała się tragiczna przez tajemnicze zniknięcie ich córki Ilini, które na zawsze zmieniło bieg ich życia. Sprawa Ileni wzbudziła znaczne zainteresowanie mediów, ale pomimo intensywnego śledztwa nie znaleziono nigdy żadnych realnych dowodów jej lokalizacji. Jej ostatni znany kontakt to telefon z hotelu w Nowym Orleanie, po którym zniknęła bez śladu. W tysiąc czternastym roku została uznana za zmarłą przez sąd w Brindisi, jednak emocjonalny traumatyzm trwał, rzucając długi cień na rodzinę.
W wywiadzie w programie Bellevue prowadzonym przez Franceskę Fagnani, Al Bano przywołał trwający ból związany ze stratą swojej córki. Rozmawianie o jej zniknięciu to jak nieustanne próbować unikać czegoś, co przeraża. Ból był tak intensywny, że sięgnąłem po leki przeciwdepresyjne, aby się z nim zmagać. Opisując, jak dni mieszają się w monotonnym cyklu bólu, ciężar mojego cierpienia stając się absurdalny. Niezłomna presja medialna tylko zwiększała ten ciężar, potęgując ból rodziny w czasie już i tak przepełnionym żalu. Historia objęta przez całą Italię, lamentował Al Bano, ilustrując emocjonalne cierpienie, które towarzyszyło ich stratom. Dla niego nieobecność Lini pozostaje brutalnym, nierozwiązanym rozdziałem, obsesyjnym wspomnieniem tragedii, które naznaczyły ich życie od tamtego fatum. dziewiątego grudnia tysiąc dwunastego roku Al Bano doznał zawału serca podczas koncertu bożonarodzeniowego w auditorium Parco della Musica w Rzymie. Na szczęście otrzymał natychmiastową pomoc medyczną i szybko przewieziono go do szpitala Santo Spirito, gdzie przeszedł operację tej nocy. Następnie dwudziestego marca tysiąc siedemnastego roku został ponownie hospitalizowany w Lecce z powodu lekkiego udaru mózgu. Kontrowersje dotyczące emerytury Al Bano Carrisi ostatnio powróciły, gdy podczas wystąpienia w programie Rai Radio dwa i Lunatic przypomniał o wcześniejszych oświadczeniach dotyczących trudności związanych z życiem za emeryturę w wysokości tysiąc czterysta siedemdziesiąt euro. Piosenkarz Stellino San Marco wyraził swoje obawy dotyczące społecznych problemów związanych z ograniczeniami, a także pozostaje głęboko przekonany, że taka kwota nie wystarczyłaby na jego styl życia. Jeśli sytuacja się nie poprawi i któregoś dnia będę musiał polegać tylko na swojej emeryturze, dla mnie to nie będzie wystarczające, wyjaśnił Al Bano, myśląc o wpływie anulowania koncertów i wstrzymania międzynarodowych tras, które przez długi czas były głównymi źródłami jego dochodów. Chociaż ma także dużą farmę, gdzie produkuje wino i oliwę oraz prowadzi małą restaurację, przyznaje, że jego projekty są finansowo wspierane przez karierę artystyczną. Mój miesięczny rachunek wynosi tysiąc czterysta siedemdziesiąt euro. Ale był tylko tysiąc trzysta siedemdziesiąt euro do niedawna. Nie rozumiem, jak to możliwe, zwłaszcza że zawsze płaciłem systemowi, najpierw jako rolnik w Apulii, a później jako metalurg w Mediolanie. W trakcie wywiadu prowadzący Roberto Arduini i Andrea Di Ciancio zapytali go o kontrowersje, które nastąpiły po jego stwierdzeniach.
Al Bano wyjaśnił. Dziennikarz zapytał mnie, czy mogę żyć za emeryturę wynoszącą tysiąc czterysta siedemdziesiąt euro. Odpowiedziałem szczerze, nie. Po prostu nie mogłem, szczególnie w świetle mojej sytuacji. Nie mogłem sobie nawet pozwolić na kawę dla moich przyjaciół. Te szczere uwagi wywołały falę krytyki i oburzenia w internecie, które uznaję za nieuzasadnione. Nie widzę w tym żadnego problemu. Ludzie mówią o mnie złe rzeczy, ale nic mnie nie inspiruje w tej chwili, oprócz głębokiego smutku. Śpiewanie o smutku nie jest dla mnie dobre, przyznał. Robiłem to w przeszłości, ale teraz staram się tego unikać. Jestem w okresie przerwy. Mimo tego artystycznego zastoju, wciąż ma spojrzenie skierowane na Sanremo, sugerując, mam otwarty rachunek z Sanremo, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z moimi nadziejami. Na poziomie osobistym, Al Bano wyraził swoją satysfakcję z relacji z Loredana Lecciso. Jestem szczęśliwy z Loredana, jak toczy się teraz nasze życie. Jest inteligentna i mamy dwoje dzieci razem. Mieliśmy nasze problemy, ale nauczyliśmy się je rozwiązywać. Nie łamię łatwo rodzin. To, co się liczy, to że mamy wspólny krąg myślenia i działania, a to jest to, co mamy. Al Bano wzbudza kontrowersje, informując o innych piosenkarzach. Kogo właściwie dotyczy jego krytyka? Al Bano Carrisi, znany jako Lew z Celinopoli, ostatnio podzielił się swoimi przemyśleniami na temat obecnej sceny muzycznej, zwracając uwagę na wykorzystanie autotune przez współczesnych artystów, takich jak Samuele Bersani i Sfera Ebbasta. W wywiadzie z Il Giornale przypomniał sobie moment podczas występu, kiedy nagranie uchwyciło jednego z półbóstw rapu, podkreślając, jak na chwilę przestali korzystać z autotune. To było jak zobaczenie Ricardo zstępującego z nieba. Skomentował, sugerując, że uzależnienie od technologii w muzyce może prowadzić do utraty sensu. W wieku osiemdziesięciu lat potężny głos Al Bano wciąż rozbrzmiewa, udowadniając, że nie potrzebuje liczbowych poprawek. Skrytykował to, co nazwał muzyką komputerową, twierdząc, że to koniec prawdziwej muzyki. Zawsze istniały kontrowersje dotyczące nowych trendów, mówił, cytując historyczne przykłady z epoki Wagnera i Verdiego do współczesnych krytyk artystów, takich jak Claudio Villa. Muzyka odzwierciedla epoki, w których żyjemy i musimy nauczyć się akceptować ją w tych różnych formach, dodał. Oczywiście wyraźnie odróżnił siebie od nowego pokolenia artystów, mówiąc, jestem piosenkarzem, który korzysta z głosu. On jest piosenkarzem, który korzysta z komputera. Jest ogromna różnica. Wymiary są różne. Jego końcowe oświadczenie nie pozostawia miejsca na interpretację. Al Bano Carrisi wyraził swoje rozczarowanie brakiem możliwości udziału w festiwalu Sanremo w tym roku.
W wywiadzie z O'Hara Borselli dla Libero, ikonowy piosenkarz z Celino San Marco wyraził swoje pragnienie, by stanąć na scenie jeszcze raz. Jednak dyrektor artystyczny festiwalu, Amadeus, miał inne plany. Frustracja Al Bano stała się oczywista, gdy szeroko omówił różne kwestie, w tym politykę oraz wpływ muzyki, która coraz bardziej rozwija się pod wpływem trapu i sztucznej inteligencji. Myśląc o sytuacji w Sanremo, Al Bano ubolewał. To byłoby moje ostatnie Sanremo. Napisałem do Amadeusa, prosząc go, aby pozwolił mi wystąpić i odejść. Pomimo jego szczerej prośby, Amadeus odrzucił tę możliwość. Mówiłem mu o swoim zamiarze uczestnictwa, ale uznał, że byłoby absurdalne, żebym wystąpił po sukcesie zeszłego roku z Morandi i Ranierim, podzielił się Al Bano. Jednak uznał, że to, co było absurdalne dla Amadeusa, nie miało znaczenia dla mnie. Przekazałem mu nawet piosenkę, ale nie sądzę, żeby w ogóle ją przesłuchał, powiedział, a w jego słowach było widać rozczarowanie. Pragnienie uczestnictwa w Sanremo nie było nową ambicją, wynikało z obietnicy złożonej podczas trzeciego festiwalu. Al Bano opowiedział, proponowałem moją piosenkę Amadeuszowi w tamtym czasie. Nawet zanim jej nie przesłuchał, mówił mi o propozycji dla mnie, aby zabrać na scenę trio Morandi, Ranieri i mnie. Ale ta współpraca nigdy się nie zrealizowała, co sprawiło, że Al Bano czuł się głupio. Próbując odwrócić uwagę od tego bolesnego aspektu, Borselli zadała mu pytania dotyczące współczesnych kontrowersji, przywołując szczególnie niedawne oburzenie w La Scali w Mediolanie, gdzie wykrzyczał hasło Viva l'Italia antifascista. Odpowiedź Al Bano była szczera. Tylko się śmieję, gdy ludzie nadal mówią o faszyzmie. Wydaje się, że sztuka nie potrafi oderwać się od polityki. Musimy oddzielić sztukę od polityki, w przeciwnym razie polityka zdominuje sztukę. Kiedy rozmowa wróciła do obecnego krajobrazu muzycznego, Al Bano wyraził obawy dotyczące muzyki trap. Zauważył, że dzisiaj trap jest diaboliczny przez wielu, ponieważ przekazuje niezwykle niebezpieczne przesłania naszej młodzieży. Porównał to z początkiem rock'n'rolla, przypominając, jak podobne krytyki skierowano w kierunku artystów takich jak Adriano Celentano w czasach jego szału. Muzyka zawsze odzwierciedlała historyczne momenty ludzkości. Stracił się w myślach, myśląc o ewolucji procesu twórczego. Ale teraz wydaje się, że muzyka nie jest już pisana. Słowa generowane są przez komputery. Można by powiedzieć, że jesteśmy świadkami śmierci muzyki, ale to tylko odbicie naszej epoki. Podczas gdy Al Bano Carrisi nawigował przez zawirowania życia w wieku ponad osiemdziesięciu lat, jego droga wciąż była naznaczona zarówno niesamowitymi osiągnięciami, jak i głębokim smutkiem. Jego oddanie nie zawiedzie dla sztuki, towarzyszące przerażającymi wspomnieniami o córce Ileni, malując obraz odporności pośród tragedii. Co sądzisz o drodze Al Bano i trudności, które napotkał?
Dziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. A jeśli chcesz być na bieżąco z życiem i dziedzictwem Al Bano, nie zapomnij polubić tego wideo i subskrybować, aby otrzymać więcej interesujących treści.